No słuchajcie, rozwaliłem system chyba. Jeszcze nie jestem pewien, co to jest, ale się domyślam. Ja pierdzielę. Kawał srebra. O kurde. Ihuhu! tysiąc siedemset? No nie mówcie, że ja to zrobiłem, tą rysę na tej monecie łopatką. Kurwa. tysiąc siedemset nie, nie odczytam. Druga strona. Mm, nie, był to guzik. Był to guzik. Widzicie? Także z dziesięciu chyba krajcarów. Tak, to będą krajcary chyba austriackie. Zrobiony guzik. No ale kurczę, tej rysy sobie nie wybaczę, jak to ja. Niewidoczna jest przez to data. tysiąc siedemset któryś. No, to jest to. Nie, przepraszam, mówiłem, że Austria, a to Bawaria. Widzę po herbie. No i co? Czwarte sreberko.